Mam dowód, panie policjancie.
Dzień dobry, panie miś.
Zobaczcie, mam dowód.
A co to za misiek?
Policjant chciał ukraść moją motorówkę.
Misiówna.
Niedźwiedzica.
Dobra, czad, co dzisiaj robimy na ulicach Los Santos? O kurwa. Yeah, yeah, I'm alright, thanks, man. Przepraszam pani w spódniczce.
Dobrze, panie w masce, pan pójdziesz się przebrać, ściągnąć maskę, bo zostaniesz wylegitymowany oraz przeszukany, zrozumiano?
Kolego,
Udarowiec.
Dobrze, chodź Esteban.
Siema,
Co, za co jej grozi?
Udarowiec.
Sprawa jest taka. Z tą szmatą w spodenkach nie rozmawiasz.
Ale ja jestem tym kolegą. To chodź ją odjebiemy.
No kurwa, to jest dziewczyna komendanta, ona wszystkim się mu pucuje, daje mu dupy i wszystkich sprzedaje, także
Roboty?
No.
uważaj na nią.
<laughs> Wszystkich sprzedaję.
Ja mam twój numer w ogóle.
Wygarnąć do niej z Gana to moje marzenie.
Tam, no.
Tutaj.
Tam.
Panie komendancie, tutaj.
Dobra. Alibaba, łapa, łapy do góry i ze mną idziesz. Już na komendę, raz, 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 raz.
Co tu się dzieje?
A to pan komendant w tym hełmie?
Co tu się dzieje?
I zaraz sobie porozmawiamy, tak jest. Dobra, czemu planujesz akcję, żeby odwalić Miję, czyli moją kochankę? Moją
Co?
Tak mi powiedziano, przynajmniej mam trzech, czterech świadków.
Jak
Ktoś ci powiedział, że chcecie ją odjebać. Również chodzisz z maską, zamaskowany przed komendą.
Nie, ale to nie ja, przecież ja tak nie powiedziałem nigdy w życiu. Ja nawet nie wiem, kto to jest Mija. Gadałem z, z takim jednym, nawet nie wiem, jak miał na imię. Chłopek?
No i co on ci mówił?
No mówił, że, że go wkurwia ta, ta dziewczyna, pana komedianta. A ja mówię, ja nie znam, to nie oceniam.
Dobra, słuchaj, jak mi dasz o nim informację, zarobisz sto tysięcy. Albo słuchaj, nawet sto pięćdziesiąt jak mi gościa wystawisz.
Ale pieniądze szczęścia nie dają, panie komendancie. Wie pan, co daje szczęście? Ludzkie prawa egzekwowane w dobry sposób. A ja mam skargę na panów policjantów.
No, no.
Przedwczoraj w ten sposób oddawałem się swojej pasji robienia zdjęć podczas policyjnej akcji. Pisałem artykuł do gazetki.
Dobrze.
Policja Los Santos znowu zwycięża. Przestępczość w kraju zmniejsza się. I co? I co? I dostałem strzał i policjant, taki siwy, powiedział, że usiłowałem go zabić z aparatu i że strzelił do mnie, bo myślał, że mam broń w rękach.
Tak, słyszałem o tej sprawie, <clears throat> widziałem tak jakby nagrania.
Chciałbym odszkodowanie za tą całą sytuację.
No to widzisz, no. No to zapraszam najpierw do adwokata, który będzie mógł to prawnie załatwić.
Dobrze.
Siema ziemniak.
O kurwa, jakaś dupeczka, której nie znałem.
I uciekł. E, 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 a ty dokąd? No, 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 no. No, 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 no.
Chodź, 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 chodź. Nie, nie.
O!
Czemu ziemniak nie musi... O Jezus.
Proszę pani, proszę zaczekać.
Proszę mnie zostawić.
O kurwa, to mio miodek.
Elo.
E. Siema, Terry.
Co tam, mordo? Coś, coś ten, coś się pojawi ekipa i myślałeś nad, nad y, napadem na bank?
The bank? With my gang? Ej, Terry.
Nie. Dobry.
Wsiadajcie, wsiadajcie.
Bo tak słowem to jeszcze, jeszcze nie jeździłem nigdy.
Wsiadaj, wsiadaj.
Czy chcesz się przejechać, to trzymaj, mordo.
Dzięki, dzięki.
Ti.
Bo nie wiem, czy wiesz, po co to jest. To jest tak zwane fake taxi. Ktoś dzwoni na taksówkę, ja wtedy przyjeżdżam.
O Jezu, o kurwa, o Jezu, o Jezu.
O, pierdolę.
O Maćko.
Dobra, już chyba z buta możemy tam dojść, co?
No, dzięki.
Ale nie ciągnij za klamkę, bo nie otworzę, no. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Trzeba... O, teraz.
Co? Gdzie cię rzucić?
A nie, muszę trzeba. O, jest good, dobra. Bo jak za klamkę ciągniecie, to nie wejdziecie. Ale nie ciągnijcie za klamkę! Jakie kurwa kałachy?
Kto tam strzela, kurwa?
Ty, co się... Co jest kurwa? Moje auto! Co tu? Gdzie jest moje auto?
Spierdalamy, spierdalamy.
Dobra, bierzemy tam.
Dalej, idziemy, idziemy! Gdzie on pojechał? Gdzie on pojechał? Dawaj, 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 szybko.
Nie, naprawdę.
Dobra, na lewo.
Ty, masz klamkę dla mnie?
To kurwa jeba. No będę miał. O!
Ej, przyjechałeś Terego.
Przepraszam, kurwa. To typy od nas, nie?
No.
Ja pierdolę. Przepraszam. Kurwa. Ty zajebał nam. Pierdolony buncwyż. Czekaj, czy on żyje tam?
Dobra, dobra, ty pisz, ja idę prowadzić. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Ty, to jest miasto, kurwa, a nie las. Dlaczego tu stoją drzewa?
Ty, a to nie jest ta Jessica?
Poproszę dowodzik.
Co się puszcza w całym mieście?
Jessica Mercedes?
Ale nie obrażajcie Jessiki. Panowie.
Ale tu kurwa jest szyba. Ja nie wiem, co pan jest kurwa nietoperz, że pan <laughs> słyszy to wszystko.
No to pani ma jakieś upierdolone kolana po wizycie.
pięćdziesiąt groszy mi spadło.
O, a tam ładne widoki.
Gdzie?
Ty,
Gdzie?
O,
pięćdziesiąt groszy mi spadło, zobacz tu.
A nie, to dwadzieścia, kłamałeś.
Ty, no dwadzieścia rzeczywiście.
E, na zewnątrz jakąś kobietę postrzelili i ona leży przed wejściem.
Spokojnie, koleżanko. Ale spokojnie, spokojnie.
Słucham?
Nikt nikogo nie postrzelił.
Kto postrzelił?
Rzeczy ważne i ważniejsze.
Zaraz pójdę tam sprawdzić. A
Dobra,
Dziękuję bardzo.
pan się pan zasłabł, czy co?
to dwa na czółko bym potrzebował.
Oj, musiałem się położyć na chwilę, bo...
Proszę się zachowywać.
Żebyś się tłukł.
Dobra, teraz po kolei. Mój specyfik. To jest lek, który wam da się trochę rozluźnić. Rozluźnijcie się po nim. Uwolni was zwierzę.
No to fajne.
Nazwałem go Uwolnić Orka.
Czekajcie. A, topór! Topór!
I tutaj...
Miło.
Godzina dwudziesta, przestań kurwa wiercić.
Panie w czerwonym...
Topory! Dobra, gitara,
Nie, niech
Nie, nie, niech, niech,
dzięki.
pan mnie może lepiej nie dotyka.
niech pan, niech pan, niech pan nie dotyka.
Ty, Martin, podotykaj ją, sprawdź, czy wszystko jest dobrze.
Nie, nie, nie dotykaj,
Kto
Znaczy my się już
błagam.
tu leży?
kiedyś nie widzieliśmy przypadkiem?
Co?
A jak tak się wypiło.
Ty, co to za ubranie jest?
Panowie, panowie, czy wy...
Kim ty jesteś, koleżanko?
Przepraszam, roze,
<laughs> Ja to panią
Panowie, czy wy, te, wy
rozebrali,
chyba znam, ale...
też widzicie?
rozebrali mnie.
Nie, nie, to Fata
Panowie, wy też ją widzicie tutaj, tą
Wie, wie
Morgana, Fata Morgana.
półnagą kobietę?
pani, wie
I jak to
No tak.
pan co, daj, dajcie mi powiedzieć coś, czy nie?
wygląda?
Bo mnie strasznie boli głowa. O Jezu. Po prostu ktoś mnie napadł i zaczął rozbierać, to zaczęłam uciekać i mnie trochę postrzelił.
Pani. To ja muszę... Oj!
Ale proszę pana, proszę zostawić mnie, bo ja nie mogę się ruszyć.
Ja tutaj panią chyba muszę wziąć na salę operacyjną. Zdjąć to, co zostało.
Proszę, proszę mnie zabrać, proszę. Aj, nie tak, to nie.
To, to spali się zostało.
Podam pani.
Musi pan sam jej operację chyba zrobić.
To już mi jest lepiej, już mi jest lepiej.
Dobrze, Martin.
Niech pani tutaj...
To ja, to ja, to ja pójdę,
Uleczył ją.
Pani.
to ja już pójdę.
Usta, które leczą.
Pani poczeka, pani poczeka, bo... Panią zobaczyłem pierwszy raz dwa dni temu, to... No to jeszcze nie wiedziałem, że to jest to, ale odkąd pani taką sukienkę ubier- ubrała, to ja już wiem, że chcę z panią spędzić resztę życia.
Ale ja tu jestem od dzisiaj. Przepraszam, ale ja tu jestem od dzisiaj.
O kurwa. No to musi... No ale... A to pani nie jest Jessica?
Nie, nazywam się Kate. No, pan zobaczy, ja dzisiaj miałam swój pierwszy dzień, jestem drwalem.
Drwalem, uuu.
Tak.
Czyli lubi pani zeskrobać sobie drzazgę czasem? Ojej, przepraszam, przepraszam, bo...
A co to? Halo? Co to było?
Przepraszam panią, przepraszam. Bo... Oj, oj, oj.
<laughs> A, dziękuję.
Musiałem, musiałem.
Dobrze, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
O, Skończył gadać.
Ej, poczekajcie chłopaki, poczekajcie. Nie, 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 źle zrobiliśmy. Cofnij, cofnij, cofnij. Daj mi prowadzić szybko, Batman. Kurwa!
Ja pierdolę.
A co ty chcesz robić?
Poczekaj, poczekaj, bo zjebaliśmy. A może gdzieś panią podwieźć, pani Kate?
O Jezu! Panowie! O Jezu! Wszystko w porządku?
Rozjebałeś auto właśnie.
Wszystko w porządku?
Tak, tak. Poczekaj.
Na pewno?
Może podwieźć gdzieś panią Kate?
Ty, w dupie cię ma.
Co to są morele? Takie owoce. No to tutaj. Już tutaj już była raz strzelanina
W danych oczach się kręci, nie?
Wiecie co, to będziecie mieli miejsce takie ustalone.
O!
Słuchajcie.
Ręce do góry wszyscy!
Rączki, rączki!
Już! Co wy panowie myślicie, kurwa, że co to jest?
No kurwa, Drzwi otwarte.
Muzeum? Nie ruszaj się, bo cię odjebię, kurwa! Nie ruszaj się, plecami do mnie, już! Panie komisjoner, chcielibyśmy ogólnie sto dwadzieścia tysięcy i wolny przejazd za czterech zakładników.
Dobrze. Dostaniecie sto dwadzieścia tysięcy plus to, co z banku wyciągniecie.
Słuchaj, driver, ponapierdalaj w safe, idź z broni. Mamy problem z dostaniem się do sejfu, powiem ci, wiesz? Straszna, straszna duża warstwa tytanu tam stoi.
O kurwa, chłopacy!
Co się dzieje?
Otwarłem!
Dobrze, jaki numer rządowy?
Nie! Nie!
Ty, a jak... Poczekaj, poczekaj.
Do kopa musisz.
Ała! No co ty robisz?
Odejdź, kurwa! Już, chłopaki.
Dobra, spierdalaj, Batman, spierdalaj.
Ej, kurwa, miał być wolny przejazd, oszukali nas!
Ej, oszukali nas! L S P D, zatrzymaj pojazd!
Zatrzymaj się, L S P D!
Dlaczego nas oszukaliście?
L S P D, wy kurwy jebane.
Jeżeli będziecie czuli taki nacisk na żołądku, że aż wam zwieracze puszczają, to trzeba morele zrobić, pamiętajcie. A już jeden poszedł w piździe.
O kurwa.
Uuu, oj, oj.
Panowie, zajmijmy się czymś kurwa trudniejszym, jak nie wiem, legalna praca czy coś, bo przecież kurwa to jest...
<laughs>
To jak dziecku zabrać kurwa sto osiemdziesiąt tysięcy.
To jest dramat, no.
Ej, a może dodamy trochę emocji do tego, co? Dawajcie podjeżdżamy tą samą furą w tych samych strojach za trzy minuty pod komendę i niech zaczynają nas gonić od nowa, żeby im dać szansę jedną chociaż, no.
A co masz? Wiem, co zrobimy. Dajmy im szansę, dam ci poprowadzić. Co ty na to?
O kurwa. Aż taka szansa?
Czy ty go obrażasz?
No. Tu są psy.
Mordy.
Co ty robisz?
Nie, ty na mnie mordy.
Martin!
Nie di mordy ty.
Nie.
Ja pierdolę.
Yy, no to my furę kupujemy.
Dobra, gdzie pod...
A! Co ty robisz? Ty, wypadła kobieta! Ty, co ty zrobisz?
Pójdź z tą kobietą, psy nas gonią.
Kobieta wys... Ja pierdolona! Tylko nie wiem, czy nie zatrzymali się przed tą kobietą. Ja pierdolę.
Coś ty zrobił, Martin! Koniec z nami to już jest. Pochaj się całym, co zrobiłeś.
O kurwa! Nie, bo psy się zatrzymały obok tej Kejty.
No nie.
Siema, siema, jak wam się podoba moja bryka? No kurwa, Tery, upierdoliłeś mi zderzak.
No i klasa. Ty, spierdalaj, policja.
<laughs> Co jest kurwa, ty?
Spierdalaj.
No spierdalam.
No to dobrze, uważaj, kurwa.
Ty, po, jestem tu na tym sklepie, dawać, pomóżcie mi.
Też gdzieś w centrum. Tak, tak, tak. Ej, psy, psy, psy. Kurwa, wchodź, śmieciu. Ja pierdolę. Aha, ze mną nikt nie jedzie. Rączki w górę, rączki w górę! No co on strzela od razu, skurwiel jebany? On tak w ogóle może? No jest, lamusie. O Jezu. Kurwa, miałem szept włączony przez tą rozmowę, kurwa, przez telefon i...
Zabezpieczajcie teren, zabezpieczajcie teren, zabezpieczajcie teren, panowie.
Już to robimy.
Skąd oni w ogóle wiedzą, że ja jestem w krzakach? Nie ma jakiś radar, czy co? Proszę pana, sprawa jest prosta. Czopek.
No żeście napadli na bank, no.
Czopek, Czopek, bo tak miał ten facet na imię. Skłamałem trochę panu, że to był chłopek, to był Czopek. Tak. Chcieliśmy go zwabić w to miejsce, bo wiedział, że będzie tam komendant i jednocześnie myślał, że będzie tam też dziewczyna pańska i chciał ją wtedy odpierdolić, więc chcieliśmy go tam zwabić i szybko przekazać go państwu. I to był upozorowany napad, ale potoczyło się jak się potoczyło, że pan nie przyjechał z dziewczyną, więc ostatecznie koledzy powiedzieli, że jebać ten plan, nie okradamy jednak ten bank.
Czopek to się nazywa Will, ale nie wiem, czy Will Kowalski, czy Will Smith, ale Will na pewno i Czopek.
Dobrze. Will Czopek, zapiszę to sobie.
Ty, co jest kurwa? Szybko mam telefon.
Kurwa, Martin.
Szybko, szybko, bo jestem w celi, mów kurwa, bo jeszcze mam...
W celi jesteś? Dobra.
Tak, Kurwa, mów, mów, mów szybko.
bierz, Bierz przewóz, okej? Bierz przewóz.
Dobra, dobra. I tyle, that's it?
Dobra? No będę cię odbijał, tak?
Dobra, elo. Dobra, dobra, powiem, że chcę przewóz, no.
Ale pucujesz się czy nie, kurwa?
Co się pucuje? Co to kurwa znaczy, że się pucuje?
No, czy pucujesz się tam, na tym?
Ja się nie pucuję, biorę kurwa.
no, kurwa, ma... Dobra, elo.
Elo.
Czekaj, akcję z policją mamy, odbijemy cię, poczekaj.
Dobra, do... No i chuj, no i... Siema Terry, co jest świrze?
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
No kurwa w celi, powiem ci.
Dobra mordo, mamy dwóch policjantów, porwaliśmy ich.
Dobra, ale musicie mnie odbić, nie?
Wy, wymienimy, wymienimy.
Czy możemy przyjąć więźnia i u nas go przewozić? Chcielibyśmy się wykazać.
Ja bym im nie ufał, panie komendancie.
Ale czym wy? Czym macie się wykazywać?
No, może jakiś awans.
Albo dobra. Ja ziemniaczek ufam.
Ale panie komendancie, się boję, że oni się rozpierdolą tym autem.
Ech. Nie, nie, nie rozpierdolimy się.
Nie, no Rudy, Rudy to jeździć nie potrafi, nie?
nie. Potrafi, potrafi, chodź pan tu pan.
Naprawdę.
Nie, panie komendancie, to ja poprowadzę.
Barenushi trzy, Reformed Sleepek dwa.
Mamy zakładnika, stać!
Dobrze, spokojnie, co chcecie, co chcecie, co chcecie, co chcecie.
Wypuszczacie!
O!
Co wy robicie?
Kurwa,
To nie są żarty, panowie!
Dobrze, za dwóch funkcjonariuszy oddam wam tego waszego.
Za dwóch? Nie, nie, nie. Dajesz nam kolegę tutaj, oddajemy jednego.
I wolny odjazd.
Tak, dokładnie. tak, Martin, podejdź tu.
Dobra, idź, zacznijcie iść.
Dobra, idę, idę, idę.
Dawaj ziemniaczek w naszą stronę.
Chodź do nas, Martin. Martin, chodź do nas.
No, no, no już.
Rudy, stój.
Martin.
I macie wyjazd.
Rudy, stój, stój, stój.
Kurwa, jaka akcja, ty. Ja tam jechałem, dlaczego ty kurwa gadałeś, Martin, że ty nie chcesz z nami jechać? Ja byłem przebrany jako Rudy, kurwa. Jakbyś nie gadał, to by cię wrzucił do mnie do radiowozu.
ja to było powiedzieć jakiś sekretny kurwa kod, na przykład
No, co ci nie, no mówię, że cię będę odbijał, nie?
Damy radę, Martin, spokojnie.
No kurwa, będą nas, nie wiem, czy nie będą pitować.
Udało się odbić ciebie, więc uda się uciec. Batman, wierzymy w ciebie.
O kurwa, silnik uszkodzony. To nie było dobre.
Ja pierdolę, Batman.
Biegnijcie.
O Jezu.
Kurwa.
Kurwa, puma skurwysyńska jak nic. Jest dziwka jebana.
Na raz? Na raz? Ja pierdolę. Na raz mnie odjebała puma? Zaczęła mnie gonić skurwysyńska puma. Myślałem, że uniknę ciosu albo jej kopa sprzedam. A ona kurwa robi hopsa i wali mnie na pizdę na raz. Ja jestem większym dzbanem niż Gucio i Jarko razem wzięci. Opinia, opinia, opinia subiektywna, ja się z tym nie zgadzam. Chodzi o to, że od pumy się wyjebałeś. No dobra, no to powiedz mi, jak można się nie wyjebać od pumy? Już wpisuję na YouTubie. Co? Padł na raz i się nie obronił? <laughs> Jaki dzban, ja pier... ja pieprzę. Arkwell by ograł tutaj. <laughs> Plus jeden bekę mam z y, ciebie.
Przepraszam, poproszę pana dowodzik.
Dlatego mój dowodzik pan prosi.
Poproszę pana dowodzik. Poproszę pana dowodzik, bo ma pan maskę. Poproszę pana dowodzik.
Ale to jest matka osobna, proszę nie czepiać.
Dobrze, poproszę pana dowodzik w tym momencie.
Proszę nie krzyczeć na mnie, ja być nowy na wyspa. Agresywny pan.
Proszę pana, jest pan zatrzymany.
No dobra. Dziękuję.
Ty najmniej w tym winny byłeś, dostaniesz e, sześćdziesiąt i osiemdziesiąt tysięcy za te wcześniejsze odszkodowania.
Długo tu będę jeszcze siedział?
Cześć i czołem, trzymajcie się. Wow.